Witamy Was bardzo serdecznie na naszym kanale Neapol w Garnku. Zbliżają się święta, więc dzisiaj przygotujemy świąteczny przepis, deser, którego nigdy nie brakuje na napolitańskich stołach, struffoli. Jeżeli nasze przepisy Wam smakują, zapiszcie się na nasz kanał i śledźcie go na bieżąco. Do naszego przepisu będą potrzebne następujące składniki. Mąka pszenna, jajka, cukier, masło, skórka z pomarańczy i cytryny, likier z anyżu lub rum, miód, olej do smażenia, szczypta proszku do pieczenia, owoce kandyzowane, kolorowa posypka, cukier puder, sól. Na początku rozpuszczamy masło i odstawiamy do ostudzenia. Masło się rozpuszcza, a my przesiejemy naszą mąkę. Zabrakło mąki. Michele! Co teraz powiem dla niego? Michele, è finita la farina. Zabrakło mąki, możesz kupić?
No!
Na szczęście Michele po dwudziestu minutach dostarczył mi mąki. Dziękuję. Do miski wsypujemy przesianą mąkę. Następnie dodajemy trzy jajka całe i jedno żółtko. Dodajemy jajka. Dodajemy szczyptę soli i y, zaczynamy mieszać. Dodajemy rozpuszczone masło. Dodajemy cukier, likier, proszek do pieczenia i wszystko mieszamy. Cytryna z ogrodu babci Terezy. Zagniatamy wszystko na gładkie ciasto. Ciasto musi być gładkie. Następnie owijamy w folię i odstawiamy na trzydzieści minut. Nasze ciasto kroimy na siedem osiem kawałków. Każdy kawałek rozwałkujemy na wałeczki o grubości jednego centymetra.
Każdy wałek następnie kroimy na małe kawałki o grubości jednego centymetra. Robimy kuleczki. Jeżeli jest za dużo mąki, to przesiewamy. Do garnka wlewamy olej do smażenia i yy, podgrzewamy do stu osiemdziesięciu stopni. Dużo oleju musimy wlać do garnka. Sprawdzamy temperaturę oleju. Musi być sto osiemdziesiąt stopni. Kiedy olej będzie już gorący, po trochu wrzucamy nasze struffoli i smażymy przez około dwie minuty. Kiedy się zaróżowią, odkładamy na papier i odsączamy z oleju. Odstawiamy nasze struffoli do ostudzenia, a w głębokiej patelni czy w garnku rozpuszczamy miód i cukier puder. Kiedy miód się rozpuści, dodajemy nasze struffoli i mieszamy wszystko dobrze. Następnie odstawiamy do ostudzenia, wrzucamy kolorową posypkę, wszystko mieszamy i odstawiamy wszystko do ostudzenia. Następnie robimy naszą kompozycję. Bierzemy talerz i na talerz wykładamy nasze struffoli w formie stożka. Ozdabiamy nasze struffoli kandyzowanymi owocami i posypujemy kolorową posypkę. Nasze struffoli świąteczne są gotowe. No i wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia. To powinno się trochę ostudzić wszystko, no ale ja nie, nie wytrzymam, muszę spróbować. Hmm. Jedno ciągnie drugie. Cześć!